Teraz będą przygotowania do trzeciego ładowania po drugim rozładowaniu, jeśli chodzi o przygody z ładowarką Бережок V1. Drugie rozładowanie, po takim w sumie niepełnym ładowaniu, takie dało wyniki na tym akumulatorze. 37,4 Ah przy prądzie 25 A, rozładowanie do 10,2 V. No trochę, trochę słabo to jest. Teraz pokażę może gęstość jeszcze, jaką mi się udało osiągnąć po rozładowaniu. Rozładowanie rozpoczęło się z takiego niepełnego naładowania. Gęstość była w granicach 1,26 do 1,28. Dodatkowo jeszcze wyrównałem poziom wody w tych celach, bo po uspokojeniu się elektrolitu było widać pewne różnice. Być może stąd te takie duże gęstości we wcześniejszych akcjach ładowania. No to jedziemy. Pierwsze od minusa rozładowało się do 1,18, może 19 nawet. Troszkę duża gęstość, no ale mam troszeczkę obniżoną już temperaturę. Druga od minusa 1,20. Trzecia od minusa 1,20. Trzecia od plusa 1,20. Druga od plusa 1,19. To jest ta cela, która była niby uszkodzona. No i pierwsza od plusa 1,20. To pewnie po uzupełnieniu wody troszeczkę się tak rozjechało o jedną kreseczkę. Ale tak to wszystko generalnie jest elegancko równo. Tylko że nieco wysoka ta gęstość jest. Tak, na wszelki wypadek zrobię sobie jeszcze teścik DBT12+. Szybki test. No i po takim rozładowaniu ma 431 amperów. Rezystancja 7,1 milioma. No chyba nie jest źle. Chyba nie jest źle. Troszkę tak mało bym powiedział się rozładował. Mogła ta gęstość zejść niżej. No to dobrze. Tak to wygląda na początku po uruchomieniu rejestratora. Temperatura mam teraz na poziomie 14-15 stopni. Temperatura akumulatora oraz temperatura otoczenia jest praktycznie taka sama. Tutaj ta temperatura środkowa jest z czujnika położonego na akumulatorze. No widać, że 10 stopni już umknęło. No i może dlatego trochę mniej pojemności mam. No a co ja tu planuję zrobić? Dalej będę ładował bierieżokiem. Więc podłączę go do prądu.
Ale tym razem go uruchomię w trybie manualnym. Żeby to zrobić, trzeba troszkę dłużej przytrzymać guziczek. Tryb pracy, reżim. Chyba jest, świeci się niebieska dioda. Dla tego akumulatora ja sobie ustawię 10 A oraz 16,5 V. No mam troszkę obniżoną temperaturę. Korekcję napięciową włączę. 16,6, ale niech będzie 16,6. No i drugi krokodylek do rejestratora. No i pięknie. 10 A, 12,7 V. 10 A, 12,7 V. Wszystko idealnie się zgadza. Ujęcie wspólne. Elegancko. Rejestrator i ładowarka pokazują praktycznie to samo. No i tak sobie zostawię w trybie manualnym. Zobaczymy, co się stanie. No to zrobię sobie malutki podgląd. To po to, żeby co nieco sprawdzić, co tu się dzieje w czasie ładowania ręcznego, manualnego. Niebieska dioda się świeci. No i w zasadzie tyle. 10 amperów sobie płynie. 13,8 V w tej chwili jest według ładowarki. 13,86 V według rejestratora. 10 amperków tak samo jak na ładowarce. Jest tu pewien myk, pewna różnica w porównaniu do poprzedniego wejścia. Ciekawe, kto to tak na szybko zauważy. No, nie chodzi o temperaturę. Jak widać, temperatura akumulatora się nie zmieniła. Za to rejestrator stoi na ładowarce. No i chyba troszkę to ciepło się do góry unosi. Trzecia linia to jest temperatura otoczenia, temperatura w zasadzie obudowy rejestratora. Minęło prawie 2 godziny. No dobra. Tu jest właśnie ten haczyk. Zmienił się numer pliku. Zrobiłem mały restarcik. Zacząłem ruszać kabelkami. Miałem śrubkę z tyłu też niedokręconą, na którą zapinam ładowarkę. Może przez to. No być może mi tu uciekła jakaś 1 amperogodzinka czy coś w tym stylu. To sobie doliczę do końcowego wyniku. Ech, trzeba sprawdzić te gęstości wszędzie. Jak to teraz jest? 1,19 pierwsza od lewej i też prawie 1,20 pierwsza od plusa. O, słyszę, że ładowareczka wentylator włączyła, czyli od czasu do czasu coś tam sobie wentyluje. 10 amperów już ją nagrzewa. O, jakby nie było, taka jest różnica napięć między moim rejestratorem a tym testerem. Oba urządzenia mierzą niby na akumulatorze, z tym, że tester mierzy na słupkach akumulatora, a rejestrator mierzy napięcie na swoim wejściu.
Tutaj jest różnica jakieś około 0,2 V. No czasami to może być spadek napięcia na tych kablach wyjściowych między rejestratorem a akumulatorem, więc nie czepiamy się. No i szybki test, póki jeszcze mogę, póki napięcie jest niższe niż 14 V. 575, no pięknie, pięknie. Czyżby te maksymalne prądy i minimalne rezystancje były przy niepełnym naładowaniu? Praktycznie 20 Ah jest władowane, 2 godzinki, a gęstość na razie nie drgnęła. Tryb ręczny, tryb manualny ciągle trwa. Prąd już malutki, niecały 1 A, 16,5 V, czyli w zasadzie napięcie zostało osiągnięte. Prąd już jest jakiś taki prawie że końcowy. 16,5 V na rejestratorze. Prąd tak samo tutaj 0,84. Zostało władowane 44,8 Ah. Na razie minęło niewiele ponad 10 godzin. Nieźle. A co z tego wynika, jeśli chodzi o gęstość? Bez większego mieszania, pierwsza od lewej minusowa cela. Pełna 1,26. Pierwsza od plusa 1,27. No i tryb ręczny sobie trwa. Tak to wygląda na ładowarce 0,7 A, 16,5 V. No chciałem to 16,5 V, a tam 16,5 czy 16,6, jakoś tak to było. Tutaj nic więcej się nie dowiemy, bo świeci niebieska dioda. No tak to jest na rejestratorze, jest 16,5 V, mniej więcej, może na 16, troszeczkę więcej, do 16,6 powoli dochodzi. 0,61 A według rejestratora. No ta różnica 1,1 tutaj może być jak najbardziej puszczalna. 22 godziny minęło, 15 minut jeszcze i według mojego rejestratora jest praktycznie 53 Ah. Tyle tylko, że chyba wspomniałem na początku, był mały falstarcik, gdzieś około 1 Ah mi uciekło parę minutek, 13,5 stopnia, więc nie ma tutaj istotnych zmian. Nawet chyba ładowarka ochłodniała, 20 stopni ma, temperatura otoczenia 13 mniej więcej. No to trzeba jeszcze sobie posprawdzać gęstość. Tym razem sobie pójdę od celi plusowej 1,29, blisko 1,30. Brawo. Druga od plusowej, to jest ta niby uszkodzona, z którą walczyłem, 1,28, takie porządne. Trzecia od plusowej 1,29 na pewno, może blisko 1,30. Trzecia teraz od minusowej 1, blisko 1,30. Druga od minusowej też blisko 1,30. Cela minusowa, dobra, 1,20, 1,29. Chyba nie będę go więcej męczył. Tak wygląda gazowanie, wysycanie.
No, jakieś bąbelki wychodzą. Ta niby uszkodzona też sobie lekko gazuje. Może mniej. Nie, też gazuje. No cóż, to chyba mniej więcej powróciłem do stanu wyjściowego, przynajmniej jeśli chodzi o gęstość. Wiadomo, że w niższej temperaturze pojemność też spada. Nie ma pełnej doby, a akumulator naładowany. No może nie z ekstremalnie niskiej gęstości, bo to było tak niewiele poniżej 1,20, ale no jakby nie było, wysycenie jest. Pozostało tylko sprawdzić jeszcze, jak to wyglądało na wykresie. A ładowareczkę sobie odpiąłem, ale zostawię rejestrator. Przy okazji zobaczę, jak szybko napięcie spada. Nie wiem jeszcze, ile mu dam, z godzinkę może. Jak spadnie poniżej 14, to za jakiś czas jeszcze sprawdzę testerem elektronicznym. Chwilka minęła, tak jeszcze sobie tutaj sprawdzam. Ładowarka jest odłączona, więc tu się nic nie dzieje. Tak wygląda rejestrator podpięty pod akumulator. 13,56 V. No i prąd nie płynie. A jako że prąd nie płynie, napięcie już odpowiednio spadło poniżej 14 V, no to zrobię sobie taki pierwszy szybki test po zakończeniu ładowania. No ale widzicie to, 13,56 jest też na testerze. Jak prąd przez kable ładujące nie płynie, to napięcie między moim rejestratorem a tym testerem praktycznie się niczym nie różni. No dobra, szybki test. 535 A, 5,7 mOhm. Nie jest to zbyt dobry wynik. W czasie, kiedy on się trochę uleży, a w zasadzie nawet wcześniej, jeszcze w połowie można powiedzieć ładowania chyba było więcej. Maksymalnie tutaj widziałem ponad 600. Nie, niewiele, ale ponad było. Ale damy mu szansę. Nie śpieszy mi się. Dzień, dwa. Zobaczymy, jak będzie z napięciem spoczynkowym, bo to mnie też tutaj interesuje. Jak ktoś może ogląda jeszcze filmiki Tadka Marczuka z kanału Tadek Marczuk, no to on tam też walczył z R1, też właśnie ze świata akumulatorów od Roberta. No i spotkała go taka sytuacja, że po rozłączeniu ładowarki, bodajże Kulona 912, bardzo, bardzo długo napięcie spoczynkowe na tym akumulatorze utrzymywało się powyżej 13 V. Gęstość była trochę niska, amperogodziny niby władowane, a napięcie takie dziwnie duże. No zobaczę, co tu u mnie się będzie działo na innego rodzaju akumulatorze, aczkolwiek trochę podobny, bo mój semitrakcyjny, czyli też z głębokiego rozładowania, na tamta R1, mam nadzieję, że dobrze zapamiętałem, że to jest R1, też jest takim kombo akumulatorem, można powiedzieć, i do rozruchu, i do rozładowań. No i mija druga doba od rozpoczęcia ładowania, czyli pierwsza doba odpoczynku. Rejestrator pokazuje właśnie 46 godzin, niecałe 48, czyli prawie druga doba już od początku, jak mówię. Prąd nie płynie, napięcie spoczynkowe 13,14 V, więc no, mieści się w tych moich takich przyjętych granicach 13,2 V, więc chyba akumulator jest dobrze naładowany. Temperatura w tej chwili na akumulatorze o 11 stopni, 13 stopni otoczenia, a 18 stopni temperatura obudowy rejestratora. No, on się troszeczkę nagrzewa od samej ładowarki, na której stoi. No to co, sprawdzamy gęstość od plusa, zaczynam. 1,29 prawie że. I jeszcze jedna tutaj taka pierwsza od minusa. 1,29. Czyli prawie że równiutko akumulator mi się naładował. Raczej się nie przeładował, czyli ilość dolanej wody jest optymalna. Szybki test 13,15, czyli w zasadzie taka sama wartość jak na rejestratorze. 584 ampery, 5,3 milioma. No coraz, coraz lepiej, ale ja już chyba długo nie będę czekał, tylko rozładuję go. Trzeba zrobić jeszcze jedno ładowanie w automacie i porównać sobie ładowanie i wysycanie ręczne, które tutaj w zasadzie w dobę się wyrobił. No i jeszcze do tego ładowanie automatyczne. Zobaczymy teraz po poznaniu tego sprzęciku, ile mi tutaj zajdzie. No i kolejny etap, w sumie ważny za mną. Po 48 godzinach tutaj od rozpoczęcia ładowania. Rozładowanie jak zwykle prądem 25 A do 10,2 V. No i wyszło 32,3 Ah. Co prawda temperatura akumulatora jest 13 stopni, w takiej temperaturze był rozładowywany, więc to trochę tłumaczy. No im mniejsza temperatura, tym mniejsza pojemność. No a takie się udało uzyskać gęstości 1,21. Dość, dość wysoko, dość wysoko, nie chce się rozładowywać z gęstości, widzę. To była cela pierwsza od plusa. Druga od plusa 1,20. Prawie też 1,21, więc gęstości równe, to fajnie. Ale czemu wysokie? 1,21. Teraz trzecia od minusa. Tu jest blisko 1,22. Tak szacunkowo wystarczy. 1,20, 22. I pierwsza od minusa. 1,20 i 1, prawie 1,22. Czyli gęstości są ok. Wody, czyżbym nalał za dużo? No ja wiem. Gęstość po naładowaniu była dobra, bo była lekko ponad 1,28. No niedobrze, niedobrze. To coś tak jakby się z tym akumulatorem też zaczęło dziać. Tylko równo w celach. No to zaraz zrobię teścik jeszcze elektronicznym testerem. 12,31 według rejestratora, 12,32 według testera, więc pomiary napięcia mam tutaj bardzo dobre. No i szybki test w temperaturze 13 stopni po rozładowaniu. 447 A w normie EN i rezystancja wewnętrzna 6,9 mOhm.
No, moim zdaniem to nie są złe wiadomości, nie są złe wyniki. No, ale najwidoczniej przy takim prądzie ten akumulator już się nie chce tak głęboko rozładować. A on służy głównie właśnie do magazynowania energii. Semitrakcyjny Rombat. 72 Ah dla C20, a 58 Ah dla prądu 5-godzinnego. No to trochę, trochę już ma mniej.